Cześć, witajcie, tutaj Avi, a z nami jest
Pan Paula!
tak, której oczywiście link do kanału macie w opisie, bardzo serdecznie zapraszamy. Yy, dobra, ale dzisiaj jest naprawdę, powiedzmy, historyczny odcinek, <laughs> jeżeli można tak to nazwać, ponieważ każdy, myślę, na to czekał, tym bardziej wszyscy lub większość na naszym serwerze Discord, bo już dużo osób to naprawdę pytało się i tak dalej, tak samo w sumie jak na, pod komentarzami, dużo było takich pytań.
Długo na niego czekałam.
Od w sumie chyba dwóch lat, bo mniej więcej tyle już zbieram te skrzynki, co może być dosyć dziwne, że tak mało ich mam, ale uwierzcie, ja dosyć mało grałem w Transformice przez te, no może przez rok, nie przez dwa, wiadomo, ale zbieram je mniej więcej od kiedy momentu, kiedy wyszły, tak? A tam miałem niekiedy większe przerwy, mniejsze przerwy, jakoś, nie wiem, tak mniej więcej na eventach mi nie zależało, to może przez to była taka, jest taka niewielka jakoś ilość tych skrzynek, ale dzisiaj nagramy odcinek, gdzie otworzymy wszystkie, tak? Więc myślę, że na początku otworzymy sobie tą tutaj, na samym dole, czyli to jest event bodajże balon z ciepłym powietrzem, jakoś tak się <laughs> nazywał ten event, nie wiem, zaraz wszystko będę wam mówił, a na samym końcu otworzymy tą najbardziej drogą, najlepszą, można powiedzieć, skrzynkę, czyli tą legendarną, czy coś, jak tokolwiek można nazwać, tak? Więc jeżeli jesteście ciekawi, no to oglądajcie. Możecie zostawić jakąś ocenę, subskrypcję, bo ostatnio dosyć mi się smutno zrobiło, jak zobaczyłem, że <laughs> cztery lata nagrywam i mam tylko czterysta. Dobra, no i co? No i może by zacząć ten odcinek, tak? Okej, no to zacznijmy.
Tak.
Okej, więc już jesteśmy i pierwszym balonem, jaki dzisiaj otworzymy, to będzie event, dokładnie y, balon na gorące powietrze, tak? Z tego eventu, z tej skrzynki, z tego eventu, można było zdobyć takie odznak odznaki jak na przykład, które wam teraz w sumie pokażę i takie tytuły. Y, miejmy nadzieję, że te wszystkie nagrody, które zdobędziemy tutaj, wiadomo, to nie będą same tytuły, <laughs> bo ich jest za, no za dużo ich tutaj jest, wiadomo, na pewno z, niekiedy z trzy razy więcej, jak, no można i więcej niż trzy razy, co nie, niż samych odznak. Dajmy na to przykład halloweenową skrzynkę. No ale generalnie jakby najbardziej chciał się skupić na tym kwadratowej odznace, ona była z jakiegoś eventu Lua, ale jest naprawdę fajna, podoba mi się, kojarzy mi się z Minecraftem, <laughs> więc bardzo na to oczekuję. I zobaczmy, co dropnę, tak? Czekajcie, tylko czy to się nagrywa, muszę zobaczyć, nagrywa się wszystko elegancko. No to możemy otworzyć, tak? Okej, no to... No i tytuł pilot. No, czyli coś, czego właśnie nie chciałem dostać, tak? <laughs> Smutno mi teraz.
No cóż. Jezu, nie przeżywaj.
<laughs> Czekajcie, gdzie jest ten tytuł, gdzie wam powiem tutaj.
Ej, jak ty będziesz tak przeżywać każdą skrzynkę, to ja się tego boję.
No nie, no <laughs> już się źle zapowiada.
<laughs> Nagrywać.
<laughs> Pilota dostałem, więc no dobra, no dobra, pilot, fajnie. No to mamy pierwszy tytuł. Oby to nie zapowiadało nic, nic tragicznego na późniejsze skrzynki. Bo wiadomo, ze skrzynek najgorsze, co można dostać, to tytuły, tak? Chyba nie trzeba nikomu mówić dlaczego. Każdy raczej woli dostać coś na wzór odznaki, choćby na profil czy na level. Dobra, następnym eventem, skrzynką eventową, którą otworzymy, będzie skrzynka z eventu, yy, bodajże to był event, nawet niedawno to nagrywałem, ogród chyba warzyw? Chyba tak się nazywał ten event. Tutaj wam pokażę, jakie rzeczy można z niego dostać, z tej skrzynki. Można dostać naprawdę trochę tych tytułów jest, ponieważ jest aż chyba pięć. Jest tam są dwa ubranka, których chyba jeszcze gorzej byłoby dostać niż same tytuły. No, trochę odznak, pięć odznak na sam na profil znaczy i dwa na level. Naprawdę super. Tak to woli kule na level. Yy, no i co? No i otwieramy, tak? Mam ich aż pięć, więc pięć okazji na to, żeby wyszło, wiadomo, coś innego niż ubranie i <laughs> tytuł, tylko odznaka. I się okaże, że wszystkie, wszystkie <laughs> pięć to będą odznaki.
No dajesz, dajesz.
To będzie dramat.
Weź, nie mogę się doczekać.
Dobra, ale to lecimy z pierwszą skrzynką. Ja myślę, że na ten czas może wyłączę sobie po prostu ciebie. O, dobra, no i co? Pierwsza skrzynka to jest odznaka! O kurczę, patrzcie. No to druga skrzynka i odznaka już jest.
O!
No to pokażę wam, jak to wygląda na profilu ta odznaka. O, tutaj.
Dobrze się zapowiada.
Ej, dobrze, dobrze się zapowiada, Paulina ma rację, jest super. O kurczę. Dobra, dobra, mamy pierwszą odznakę na level. No to teraz pora na drugą. Ja bym chciał powiedzieć, co bym chciał dostać. Najbardziej chciałem dostać ten kwiat lotosu, ponieważ go kiedyś miałem na moim starym, zbanowanym koncie i bardzo mi zależy, żeby to odzyskać, tak? Więc dobra, kolejna to jest tytuł Słonecznik.
<laughs> Słonecznik.
No, Paulina lubi jeść słonecznik, czasem je podczas nagrywek, więc <laughs> do niej by to pasowało. Dobra, jeszcze trzy skrzynki przed nami, może otworzę od razu.
O, ubranko.
Czapeczka! No, coś czego najmniej oczekiwałem. No, to jest najgorsze, co mogło być. Gdzie to jest? Czekajcie. Trochę mam tu ubranek.
Hmm.
O, jest czapeczka taka. No, jakbym chociaż zakolorowali nie musiał płacić.
Z kwiatkiem.
No, jest spoko.
Y, Rolnik szuka, rolnik szuka żony.
No, coś na ten wzór. <laughs> Dobra, a to kolejna skrzynka i jest to kolejny tytuł Farmer.
Farmer.
No okej. Okay. Chyba nie ma co, żeby go szukać nawet tutaj u mnie w moich tytułach. No raczej nie ma. Po prostu widać, że tutaj tytuł Farmer, mogę sobie go kliknąć i mieć sobie ten. Ale raczej chyba nie chcę, jakoś nie podoba mi się szczególnie ten tytuł. Najfajniejszy mam tutaj tytuł Dzwoneczek, tak, możecie sobie go zostawić. No i ostatnia skrzynka, oby to był ten lotos, proszę. Proszę, jak chcę lotosa, tak? Yeah! <laughs> Zmysł do roślin. Tytuł. O nie, dobra, ale...
No nie wiem, nie wiem, bo ty zawsze mówisz, że ty nie lubisz roślin.
No ja zmysł...
W sensie masz, no.
No ja do... Trochę nietrafny ten tytuł, bo ja do zmysłu to raczej daleko mi do roślin, tak? <laughs> No ale kurczę, dobra, cztery tytuły, trzy tytuły z tego, jedna odznaka, ale że jest ta jedna odznaka, to naprawdę dobrze nam życzy na następną skrzynkę, która jest z eventu Świętego Patryka. Jeden z moich ulubionych eventów w tej grze. Chyba drugi mój ulubiony, tak? Ja cię kręcę. Więc tą z przyjemnością sobie potwieram, mam ich, iż, mam ich aż pięć tych skrzynek. No i z niej można dostać rzeczy, jakie wam teraz pokazuję. Wąsy, jakąś fryzurkę, tą fryzurkę chyba mam, na sobie zobaczę. Bo kojarzę, chyba ją mam. Mam tą fryzurkę, to o nią nie muszę się bać na szczęście. Dużo tytułów, bo sześć, ale zarazem cztery odznaki na profil i trzy kule na level, czyli te odznaki na level. I jaką bym chciał najbardziej dostać, jakbym miał powiedzieć, to najbardziej chciałbym dostać czapeczkę z wąsami oraz koniczynkę, tak?
No dajesz.
Najbardziej na te odznaki chciałbym <laughs> polować. Na level może też bym coś chciał. Nie, raczej nie. Tutaj mi się jakoś za bardzo szczególnie nie podoba. Dobra.
No blisko, blisko, blisko.
A to zobaczmy, co poleci jako pierwsze. Bard.
Bardzo.
Ach, tytuł. No, niestety tytuł. Trochę sad, ale dobra. Niech to nie będzie zapowiedź na kolejne inne skrzynki, które mogą dropnąć odznakę.
Coś dobrego, coś dobrego.
I... Nie. Celtycka mysz.
Celtycka mysz.
Nawet nie wiem, co to znaczy. <laughs>
Ja też.
Spokojnie, jeszcze przyda mi trzy skrzynki, które otworzymy sobie właśnie.
Dziwne.
I teraz nam wypadnie wąsy!
Dajesz, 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 dajesz. Wąsy. <laughs>
Największy syf, jaki mógł się trafić. No nie, <laughs> ja chcę, ja chcę odznakę.
Nie mam.
Halo, gro. O, takie rude. To chyba zwyczajne sklepowe wąsy w ogóle.
Rude wąsy.
Albo nie, nie wiem. Dwie skrzynie, dobra, otwieramy. Jest, oznaka, nadwyższy komunikat. Czo, czo, czapka z, wąsy, z wąsikami, to co chciałem.
No to chciałeś.
Zobaczmy, jak to wygląda na profilu. O, tutaj sobie jest, koło urodzinowych. Kurczę, jestem mega zadowolony z tego. Ja cię kręcę. Możecie napisać w komentarzu, czy waszym zdaniem się opłaca otwierać te skrzynki, nie?
Mega.
Musicie też napisać koniecznie, co dostaliście i czy chcecie takich więcej odcinków. Tylko może postaram się <laughs> nie za kolejne dwa lata czy coś. Dobra, no to mamy fajną odznakę, bardzo mi się podoba. No i teraz ostatnia skrzynka z eventu Święto Patryka, tak? No to ostatnia i... Odznaka na level! Ale git!
Nie mogę, ale masz szczęście.
Ej, nie no, szczęście bardzo, jest to to, jest to ta odznaka. Ja cię kręcę, ale się jaram. A przed nami jeszcze, kurczę, dziesięć, no wiele, nie?
<laughs>
Bo tu mam pięć z Halloween, pięć z wędkarstwa, ale ja cię kręcę, chyba na dwa odcinki to rozbiję.
No dajesz, dajesz.
<laughs> Nie no, może nie. Dobra, no to skrzynka z Halloween. Ze skrzynki z Halloween można dostać następujące rzeczy, które wam właśnie teraz pokazuję na ekranie. Jest ich w pierun.
Boże, ile tytułów.
Trzy, trzy ubranka tytułów jest tutaj, nie będę liczył, z trzydzieści tytułów. <laughs> Masakra. No ale odznak też jest dużo, bo jest trzy. No nie, no też nie będę liczył, to dużo jest tego wszystkiego, jest pogrom naprawdę wiele.
No.
Ale jakbym miał po- powiedzieć, jaką chciałbym najbardziej, to chciałbym dostać, kurczę, nie wiem, od początku mi się podobała, jak tylko weszedł ten event Lua.
Ta czacha fajnie wygląda.
Mi się najbardziej podoba ta myszka w portalu i ją bym chciał dostać. No i może oczy w, w mi- w miksturze też. I nie wiem, czy mam, ale chyba nie, więc chciałbym dostać jeszcze tą le, na level, co nie? Tą czapkę yy, wiedźmy na fioletowej górze, kuli.
To fioletowe? No, fajnie wygląda.
Kurze? Kuli? Kuli. No nieważne. I może ta czaszka z kwiatkiem yy, róży, tak? Też jest świetna. A jak chodzi o tytuł, jaki bym chciał dostać, jak już bym miał jakiś dostać, to może Candy i taki uśmieszek, no to jest śmieszne chociaż.
Mm.
<laughs> Więc liczę na, wiadomo, odznaki, tak? No to dobra.
A ten Halloween to jest z tego eventu, co teraz jest jeszcze do tej pory?
O tak, to jest aktualny event, więc może będzie szczęście. I uwaga, otwieramy pierwszą skrzyneczkę. Użyj. O, odznaka od razu, co jest?
Nie mogę.
Dokładnie ta. Ja cię kręcę, co się stało?
Ale fajna.
Ej, wy to rozumiecie? trzydzieści tam było czy ileś tytułów i za pierwszym razem odznaka na level. A cię kręcę, jakie szczęście. Dobra, dobra. Jaram się, wiadomo.
Dajesz, kolejny, dajesz, dajesz.
Następna skrzynka, jeszcze cztery przed nami i uwaga. Tytuł.
Nie, Pac-Mysz.
Pacmysz. Pakmysz, no, pac.
<laughs> Pac-Man.
Pac czy pak. Raczej chodzi o Pacmana. Śmieszna w sumie, nie gniewam się. Tu chodzi o to, że wiesz, jak się zbiera te cukierki, nie? To może o to chodzi, taki śmieszkowy ten.
No wiem.
Dobra, no to nie ma co się ruszać nad tym tytułem, bo nie jestem wcale, ani to wcale zły, skoro już mam jeszcze jedną odznakę. Jeszcze trzy skrzynki przed nami, więc zobaczmy. I... O, to odznaka, którą chciałem!
To co chciałeś idealnie, nie mogę.
Tą, którą chciałem! O, ja cię kręcę! Zobaczmy, jak wygląda na profilu. Jest tutaj koło urodzinowego.
Idealnie to co chcesz, nie mogę.
The Antler.
Jakiś farciarz.
Ej, ale super. Kurczę, ale się cieszę, że ją dostałem. Ej, mega dobrze, ja polecam otwierać skrzynki, bo są mega, mega oddają, tak?
Ale
Ja cię kręcę. Dobra, zostały jeszcze dwie skrzynki. Ja cię kręcę, otwieramy, otwieramy. W tej będzie <laughs> kolejna odznaka.
nie mogę, ale farciarz.
Kolejna odznaka. Czekaj, gdzie jest ten księżyc? Tutaj. Ja cię kręcę, co się dzieje? Ej, wiecie ile jest tytułów? A ja dostaję dosłownie odznaki. Ja cię kręcę.
Brawo.
Ej, dobra, dobra, ostatnia. Jak tutaj będzie odznaka, to ja obiecuję, że w następnym odcinku robię spełnioną Q, y, Q and A i mówię, ile mam lat, nie? Czegoś, czego chci-, mówi, chciałem nigdy nie robić.
To nie.
Co to będzie? Tytuł, czy jednak nie?
A,
<laughs> Słodki ząb, czy coś. Ja cię kręcę.
no,
Ale to oddało, ja nie mogę. Ej, jestem tak teraz zaskoczony.
brawo.
Dobra, dobra.
O kurczę, kolejne, kolejne, tak? Czyli teraz, teraz mam dwie skrzynki z tego eventu szkolnego, ponieważ on był chyba dosyć... Kiedy to był? On był naprawdę dawno temu. Pamiętam, że nagrywałem o nim odcinek, kiedy jeszcze nie miałem mikrofonu. Wcześniej nagrywałem z mikrofonem i to było może tak z dwa lata temu, czy ile? Nie wiem, naprawdę dawno temu. I dużo nie mam tych skrzynek, więc dwie skrzynki, tak? Mamy mało, naprawdę mało szansy, żeby dropimy coś fajnego. Chociaż z Halloweenowym też tak mówiłem. Dobra.
Ta.
No to z szkolnego jest naprawdę dużo tytułów. Yy, kredka, ołówek dokładnie.
Jabłuszko wygląda fajnie.
No i, tu, no i te odznaki. Mi się podobają spod...
O, albo ten na profil, znaczy na y, szamana to fajnie wygląda.
A, kula, kula na level ta odznaka, tak? Jest fajna, ale mi się najbardziej podoba spodnie, nie wiem czemu. Jakoś zawsze jak widzę, że ktoś ma na profilu, to mi się podobały, więc moim totalnym tym chciałbym to dostać właśnie spodnie albo czapeczkę to.
No,
Tak, więc dobra, losujemy sobie.
to, to chcę dostać głównie.
Losujemy, czy coś nagrywa, bo dla mnie to jest tak istotne.
No daj.
Tak, nagrywa. Dobra, uwaga. Co jest?
Brawko!
Ej, to co chciałem, ale jaja. Ej, wy to... Ej, ja...
Ej, ta gra cię chyba słyszy.
Ej, ja nie wiem, jak to jest możliwe. Ej, ja... Można powiedzieć, że ja to chyba, nie wiem, ustawiłem, ale ja nie wiem, w jaki sposób miałbym to zrobić. Ja nie wiem, naprawdę.
O jest, nie mogę.
Jakie niebywałe szczęście. Powrót do szkoły, dokładnie. Ta odznaka się znajduje tutaj pomiędzy wiaderkiem ryby a koroną. Cześć, czy czego tam, sernika. Ej, bardzo fajna odznaka, podoba mi się niesamowicie. Ja cię kręcę, dwie skrzynki i odznaka. Ja nie mogę.
Ale mega.
Dobra, dobra, ostatnia teraz skrzynka, bo z dwóch, co nie, więc ta teraz druga. I z niej wypadnie pewnie tytuł, nie?
Dajesz, dajesz, dajesz?
No, tak myślałem.
Z wyróżnieniem.
Z wyróżnieniem. <laughs> Idealnie dopasuje się tej odznaki. Wow, ej, niesamowite, nie? Dobra. Na to, żeby ten, jak nam sprzyja, to lepiej to wykorzystać i od razu te skrzynki z eventu łowieckiego, tak, fishing, event fishing, który był chyba nawet niedawno temu.
Brawko. Mhm.
Jak dobrze pamiętam, chyba w te wakacje jeszcze. Nie, jakoś dawno temu. I z niego jest naprawdę w pogrom tytułów, tak samo jak w Halloween.
No,
Dwa ubranka, jeszcze go te włosy chyba mam, mogę nawet zobaczyć.
ale dużo jest fajnych odznak też. Ta muszla wygląda fajnie z tą perłą.
Mam. Tak, wszystko tutaj pokazuję.
Taki jakby kościotrup ryby?
Ja bym chciał dostać najbardziej tą odznakę tej właśnie, te, tej tutaj kościotrup rybek, to pewna powiedziała, tak?
Też fajnie. <laughs> No, ona fajnie wygląda.
Bądź głowę dinozaura. Kurczę, to, o, to właśnie odznaka, odznaka na level, ta kula, w...
A to fioletowe, no. Albo ta kotwica.
No też jest spoko.
No dajesz, dajesz, dajesz.
W ostrydze? Nieważne. Chociaż o tą kotwicę, odznakę kotwicy chyba mam.
Dajesz, dajesz, dajesz.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mam ją. Ale dobra, otwieramy, otwieramy. Oto pierwsza skrzyneczka z eventu fishing.
I to będzie... <laughs> Odznaka!
Nie mogę, jaki farcie.
O kurczę. No to mamy odznakę. Jest to odznaka, no fajna, no taka rybka Nemo, jak to się mówi.
Ale mega.
<laughs> Ja cię kręcę. Dobra, dobra. No to następna, następna skrzynka. Z następnej skrzynki nam dropnie tytuł? Nie, ubranko, ubranko, dobra, nieźle, nieźle.
Branko.
Nie obrażam się.
Myślałam, że to jest odznaka.
Takie coś na ucho. Sympatycznie. Może jeszcze dostanę tytuł za to, że mam dużo ubrań, nie? <laughs> Moja kolekcja się tu rozwija.
No.
Dobra, nie ma co ten. Zostały trzy skrzynki, więc zobaczmy, co będzie w niej.
Dajesz, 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 dajesz.
Uwaga, tytuł. Wszyscy na pokład.
Wszyscy na pokład.
Ej, fajny tytuł, bardzo mi się podoba. Ten jest naprawdę fajny, no. Podoba mi się.
No,
Tym bardziej, jak ja lubię taki klimat piratów.
no, ty lubisz, no.
<laughs> Bardzo lubię. Yy, dobra, ostatnie dwie skrzynki, sprawdzamy, tak? I co będzie? Ty... Odznaka, proszę, odznaka.
Sprawdzam.
Tytuł. Lil Sushi.
Lil Sushi.
Dobra, nie ma co prze... Nie ma co płakać nad tym.
Sushi.
Ostatnia skrzynka i teraz powiem wam, ja bym chciał teraz dostać głowę dinozaura, tak? Musi być głowa dinozaura. I uwaga, tytuł, kurczę. Alan Quatermaus.
Nie, nie tym razem.
Dobra, ale jest dobrze.
Ale i tak dostałeś fajne rzeczy.
Jest dobrze, mamy jedną odznakę z tego eventu, więc jest naprawdę super, tak? Wiadomo, jest super. <laughs> Piątka. Dobra, teraz mamy dwie skrzynki z eventu, jak on się tam nazywał, zaraz wam powiem.
<laughs>
To skrzynka z eventu Armageddon, tak. Ej, on, na nim grałem chyba tylko dwa razy w życiu, a tak mi się podobał, jeden z fajniejszych eventów, jaki kiedykolwiek powstał. Chciałem, żeby powrócił, naprawdę.
A o co w nim chodziło?
No to, że jest takie złe kowadło i złapani i się biją, nie? I trzeba... No coś, coś takiego kojarzysz chyba na pewno, nieważne. Są tylko dwa tytuły, więc to naprawdę dobrze zapowiada na odznaki. Odznaki są, natomiast jedną już mam, tą babę z tym, z tą klepsydrą, tak? Mogę ją pokazać nawet, że już ją mam, tutaj jest. Więc ona się nam akurat nie trafi.
Mhm.
Najbardziej chciałbym mieć ten odznakę na level, bo już ją kiedyś miałem. Tą właśnie babę z tym kowadłem złym.
Te motylki są ładne.
Już... Co, są ładne?
Te motylki, czy co to jest?
Jakie motylki? Nie ma tu motylków.
Na górze, co to jest?
To jest kowadło i pióro.
To nie wygląda tak.
<laughs> Wygląda to bardzo. <laughs> Dobra, nieważne. No to ja najbardziej bym chciał ten na level, ale że mam tylko dwie skrzynki, to raczej nie oczekujmy to, że to wypadnie, chociaż wiem, że to, to bardzo możliwe. I bardzo na to polega, że to będzie, więc może nie przedłużamy, otwieramy, otwieramy, uwaga. Tytuł! Pro Magic.
O nie!
No dobra, ostatnia skrzynka, ostatnia skrzynka, uwaga, uwaga. Myślę, że warto zobaczyć od razu, a nie przedłużać, więc to będzie, to będzie... Tytuł, obrońca.
Nie!
Kurczę, szkoda.
Kurde.
Oby się szczęście nam nie kończyło, co nie? Bo przed nami jeszcze naprawdę, no już coraz mniej powoli, ale jednak jest trochę tych wiadomo, skrzyneczek, tak? Więc teraz mamy jedyną skrzynkę z tego eventu. Na to wygląda, że tylko raz mi się udało na nią zapolować. Jest to event e, karnawał chyba.
Harmonijnie.
No, karnawał. Z tej skrzynki można dostać cztery tytuły, trzy odznaki i jeden odznakę na level. Ja bym bardzo chciał dostać nutę, no ja też tak uważam, bardzo nutkę bym chciał dostać, więc oby z tej jedynej skrzynki wydropiła ta nutka.
Nutka fajnie wygląda. No. Albo oznakę na profil.
Mi jest bardzo smutno, że nie mam skrzynek z eventu Rain, co nie, bo to jest mój ulubiony, na pierwszym miejscu event.
No.
Dobra, więc otwieramy i uwaga! Tytuł! O, Arlekin.
Nie, kurde, ale teraz tytuły poleciały.
Szkoda. Coś, no kurczę, lecą teraz tytuły niestety same.
Kurde, kurde. Czekaj, koniczynka, koniczynka.
I teraz właśnie będzie z eventu Dino, tak? To był naprawdę niedawno temu odcinek, nagrywałem go nawet z głosem. I z tego, no z tego raczej będzie tytuł, <laughs> bo chyba mam te wszystkie odznaki, tak? Mam tą odznakę, która z tego może wypaść. A nie, nie mam tej jednej, ale mam za to...
Otwórz.
Kurczę, nie mam tej odznaki? Czy nie mogę jej znaleźć? Ej, dałbym głowę, że, że myślałem, że ją mam. Dobra, otwieramy, tak? Bo sam liścik, zaraz na końcu go otworzymy. I uwaga, z tej jednej skrzynki...
Nie, teraz. Teraz otwórz.
Liścik?
Tak.
Aha, bo to jest ciebie.
Na szczęście. Koniczynka. <laughs>
A, dobra. No to mamy kończynkę na szczęście. No i otwieramy i uwaga, co to będzie? Tylko coś nagrywa, bo to jest najważniejsze, tak? Dobra, i uwaga. Tytuł.
Nie.
Tyrannosaurus. Ej, ale to jest fajny, ej, to mi się podoba, ten tytuł nawet jest fajny, fajny. Nawet nie żałuję, że go dostałem, bo pamiętam, mi się spodobał kiedyś bardzo. Nic nie szkodzi. E, teraz pięć skrzynek z eventu świątecznego, który będzie już za da moment. Nada moment, naprawdę. I z niego jest pogrom tytułów. O, ja cię kręcę. Trzy ubranka.
Ale dużo też jest oznak i tego.
Bo z odznakę bym najbardziej chciał ten zegarek kieszonkowy. Super jest ta odznaka. A z levelu najbardziej chciałbym mieć tą e, taką zakapturzoną, co nie? To mi się też mega podoba.
Mhm. No dajesz, dajesz.
Więc otwórzmy pierwszą skrzyneczkę i to będzie tytuł Śnieżka.
Nie.
No dobra, chociaż fajny, ale chociaż śmieszny.
O, śmieszne. Święta Królewna.
Chociaż śmieszny. Śmieszny tytuł, mogę taką śnieżką narzucić Paulinę teraz. Ech, o, nie trafiłem. <laughs>
Ej! <laughs> Nie trafiłeś, aha.
Dobra, dobra, dobra. Kolejna skrzyneczka. Druga już. Uwaga, uwaga, odznaka. Kurczę, no nie. Kandyzowany. Kasztan. Wow.
Kasztan?
Dobra, przed nami jeszcze trzy skrzyneczki, tak? Więc nie ma co się martwić, naprawdę.
Pliska, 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 pliska.
Okej, będzie, mówię ci, teraz będzie odznaka, tak? Jest! Odznaka na level i to jest wór Świętego Mikołaja z elfem. <laughs> Ale śmieszne, ale śmieszne.
Fajne.
Ej, szczerze chciałem to, tylko że nie powiedziałem, bo jakbym miał powiedzieć szczerze, to bym wolał już tam to zakapturzone, ale to też mi się bardzo podoba, więc się cieszę naprawdę za tą odznakę. Ale nie mogę. Fajne, fajne. Dobra, dobra. Dwie skrzynki przed nami, zobaczymy, co nam wydropią. Okej.
Dajesz, dajesz, dajesz.
Uwaga. Ubranko!
Ładna myśl.
I tytuł?
O, y, o, ładną myszkę odblokowałem. No mówiłem, mam tyle, no bo odblokowałem tytuł za ilość tam, wiesz, tych ubranek, co nie?
No. Ale ładne rogi. Takie spoko.
No czekaj, zobaczę, jak to w sklepiku będzie wyglądało. Kurczę, gdzie one są, te różki, tutaj. No tak świątecznie, <laughs> już na święta mam jakiś u-, ten ubiór, tak? Dobra, no i ostatnia skrzynka, oby to było, y, coś, co właśnie sobie zażyczyłem, czyli ten zegarek kieszonkowy.
Tak.
Dobra, po prostu odznaka, tak? Uwaga, uwaga. Cyk. O, jest odznaka, bombka, ale świetnie, jak to wygląda na profilu.
O, bombka.
Tutaj sobie jest Boże Narodzenie, podpisana nawet, super, ej, naprawdę fajnie.
Megaśnie.
Bardzo fajna odznaka. <laughs> Kurczę, ale się cieszę. Ale teraz uwaga, będzie najbardziej legendarna skrzynka, ponieważ warta chyba pięćdziesiąt, pięćdziesiąt była warta biletów, jeden bilet czerwony, on, on ją się kupiła chyba za pięć, za ile? Nieważne, to nieistotne, tak? Najdroższa, najbardziej legendarna właśnie, jak to powiedziałem. I ona może wydropić wszystko, więc ja nie będę pokazywał, bo się nie zmieści to. Wszystko może wydropić, więc uwaga. E, Zanim ją otworzymy, chcę was zaprosić oczywiście na to, żebyście no, odwiedzili nasz serwer Discord, zostawili jakąś ocenę pod tym odcinkiem. Oczywiście może nas zasubskrybowali, a my otwieramy skrzyneczkę, tak?
Tak, tak, tak.
Uwaga, uwaga i to będzie tytuł!
Tytuł.
<laughs> Adorator! No nie, oczekiwałem czegoś super. Dobra, ale nie ma tego złego, ponieważ kurczę, ile odznak.
No, twój, twój profil się dość y, zapełnił, że tak to powiem. I to fajnymi odznakami.
Wzbogaci się. Ja cię kręcę. Ej, dobrze to poszło wszystko. Wszystko poszło elegancko, tak? Więc ja koniecznie wam polecam wymieniać na skrzynki, bo jak sami widzieliście, naprawdę często mogą się dropić te odznaki. No i co? No i się będziemy już z wami żegnać, tak? Dajcie znać, czy chcecie więcej takich odcinków. Ja jestem, kurczę, mega szczęśliwy. A Paulina, ty masz jakiegoś odzn- jakąś skrzynkę, znaczy?
Właśnie nie.
O, szkoda. Ale dobra.
Mogłam w sumie kupić, bo był event dosłownie przed tym, jak zaczęliśmy nagrywać, ale w sumie nie przemyślałam.
No to szkoda.
<laughs> Ale czekaj, zakończymy ten filmik fajnym akcentem. Tylko czekaj.
Jakim, jakim? Ciekawe, co Paulina wymyśliła, co nie? On mi się już gardło zacina od tego, kurczę, cieszenia się. <laughs> Nie mogę, ale jestem szczęśliwy. A ja byłem już takie na, na straty, po, chciałem pójść z tym odcinkiem, nie?
<laughs> Tylko czekaj.
Bo kiedyś miałem mega pecha do tego i chyba z pięć otworzyłem. I różnych skrzynek i nigdy nie wydropiło, pamiętam, mi żadną odznakę. No dobra, Paulina, no co tam, jakim akcentem chcesz? Eee, Paulina mi coś kupiła, ale ja nie rozumiem czemu.
No to
Po co? <laughs> Czemu mi coś kupiła?
z okazji Mikołajek nadchodzących.
A no tak, Mikołajki są za dwa tygodnie, ale <laughs> teraz mi głupio. <laughs> Głupio mi to to.
No otwórz!
A, pudełko szamana. To takie youtuberowe. <laughs> O kurczę.
Tak, bo pasuje idealnie do twojego profilu.
Ja nie mogę, nie no, dziękuję.
Taka jest kartka.
Do kanału.
Z okazji nadchodzących Mikołajek. Takie pasuje do twojego kanału i fajne zakończenie odcinka. Podziękuję. Kurczę, no. <laughs> Ojoj. Dobra, to my się już będziemy z wami żegnać. No i widzimy się w następnym odcinku, tak? Chociaż jeszcze pod koniec mogę zrobić to, co, co chciałem dawno temu zrobić, czyli cyk. O, i jeszcze będzie tytuł plus jeden. <laughs> Wow! Jeszcze tytuł plus jeden zgarnąłem.
Idealne, idealne zakończenie. Plus jeden.
Idealne. Idealne plus jeden. <laughs> Dobra, no to widzimy się w następnych odcinkach. No i cześć, pa pa.
Pa, pa.
<laughs> Kurczę, ale dobry odcinek poszedł.